Pamiętam, jak kiedyś niedługo po tym, jak wbiłem 14 level, musiałem oddać mocz do badania, naszczać do pudełka i zanieść do przychodni, bo jakiś bilans gimnazjalisty czy coś takiego. Wcześniej obadali mi siuroka, czy jest właściwych rozmiarów, nie był, ale to teraz nieważne. W każdym razie dzień przed badaniem zaopatrzyłem się w osiedlowej aptece w specjalny pojemnik na siki. Zakupiłem go za 89 groszy u farmaceutki 9 na 10. Następnego dnia rano poszedłem do łazienki, umyłem sprzęt i puściłem pierwszego kontrolnego szczocha, ażeby wszystkie zarazki i inne gówna spłynęły kiblem. Kolejny szczoch poszedł już do kubełka za 89 groszy i napełniłem go do połowy. Tak jak było wskazane miarką na ściance. Skończyłem szczać i poszedłem do przychodni. Zobaczyłem tam rzeczy, które do teraz mam w głowie i nie mogę normalnie prosperować. Nie jestem normalnym anonem. Głównie przez ten dzień. Dzień, kiedy oddawałem mocz do badania. Nie lubię się spóźniać, więc poszedłem tam zaraz po 7 rano, czyli zaraz po otwarciu. Myślałem, że będę pierwszy, ale i tak było już tam w chuj ludzi, głównie stare baby. Co one tam kurwa śpią? Co tam kurwa robią, że były przede mną? Pojebane. Podszedłem do okienka i jedna z tych kobitek, co tam siedzą, powiedziała mi, żeby czekać do pokoju numer 14. Kto ostatni do pokoju 14? He he, norma. Jakaś babka z dzieciakiem w wózku powiedziała, że ona to ja będę za nią i usiadłem. I teraz najlepsze. Kurwa przyszedł facet ze słoikiem po kawie, a w środku szczochy. Kurwa słoik po kawie z moczem w środku. Co się odjebało, ekse. Patrzysz, czy to na pewno to, co myślisz i nasłuchujesz, co sapie do okienka. Podaję tej kobicie słoik przez to małe okienko, ale się nie mieści. Baba krzyczy, panie, co pan? Siadaj pan pod 14. Chłop siada obok ciebie i zaczyna rozmowę. A, pan też siuśki oddaje. A wie pan, no kazali, to oddaję. A skąd pan wziął taki fajny kubełek? Kupiłem w aptece za 89 groszy. No fajny, fajny i nawet niedrogo. Kupię taki, będę miał w czym kawę do miasta nosić. Coś tam pierdolił, ale już go nie słuchałem, bo przyszedł kolejny ziomek, tym razem coś ściskał w ręce. I idzie do baby i mówi, że kubkę przyniósł do zbadania. Baba mówi, żeby okazał jak zapakowana, a ten wyciąga taką, wiecie, probówkę, co właśnie w aptece można kupić z łyżeczką w środku, ale łyżeczki nie widać, bo probówka cała zapchana gównem. Jak on to zrobił, jak to tam upchał i czym? Kurwa, nie wiem jak on to osiągnął, ale baba go wypierdala z przychodni, mówiąc, żeby przyniósł tylko kawałek na czubku tej łyżeczki, co jest w środku. To się nie nadaje do zbadania. Chłop się nie poddawał, bo mówił, że trudno mu było to zapełnić i definitywnie musi oddać. I trzyma to w ręce i nie chce puścić. To zanim go wyjebali z przychodni, to go zapytałem, czemu tak ściska i że mu zaraz pęknie i się ujebie gównem. To mi powiedział, że kolega mu ostatnio dał znać, że do zbadania musi być ciepłe i że je ogrzewa. Jak kura jajka ogrzewa, to on ogrzewa gówno własnym ciałem. Baba z wózkiem weszła do gabinetu, więc już czekałem, aż ja wejdę i nagle przychodzi mistrz mistrzów. Facet pod 60 z plecaczkiem z różową panterą i do okienka, jakby wiedział co i jak. Mówi, że kał ma do zbadania i że który gabinet. Już myślałem, że ogarnia temat i zaraz wyciągnie probóweczkę, wszystko elegancko, a ten wyciąga pudełko śniadaniowe.
Kurwa pudełko. Śniadaniowe. Takie niebieskie. Bardzo popularne w podstawówkach. Wyciąga, a baba z okienka krzyczy, żeby jej to zabrał, bo cuchnie niemiłosiernie i że to obrzydliwe. A chłop mówi, że co śmierdzi, co obrzydliwe i że ostatnio na niego mordę darli, bo za mało gówna przyniósł, to teraz wziął całe na wszelki wypadek. A w mojej głowie 14-letniego Anona roi się od pytań. Po co? Dlaczego? Czemu pudełko? Czemu śniadaniowe? Skąd wiedział, że się zmieści? Gdzie srał? Jak to wymierzył? Wtedy mnie zawołali i wszedłem do środka, oddałem mocz, odebrałem wyniki na drugi dzień i teraz pytanie, czy jeśli wtedy miałem za niskie pH, to czy powinienem się dzisiaj martwić i czy wiecie może, ile teraz kosztuje taki pojemniczek na siki?